Kiedy obejrzałem pierwszy mecz na żywo?
Mm.
Zweryfikowałem to. Była to trzydziesta kolejka Ekstraklasy, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok. Mecz Legia Stal Stalowa Wola na stadionie przy ulicy Łazienkowskiej.
Trzy.
trzy. Bramkę, bramkę strzelił Leszek Pisz w siedemdziesiątej drugiej minucie. Ja nie pamiętam nic z tego meczu. I dzisiaj sobie postanowiłem, że odświeżę to. No i na YouTubie jest ten, jest skrót z, ma- z magazynu Gol.
Cały. A.
I pan dziennikarz mówi, o pierwszej połowie możemy zapomnieć, nie?
Mm.
<laughs> Więc to już mnie kusi, żeby po prostu od, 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 odszukać ten mecz.
Ty zapomniałeś.
Ale super jest to, że ja po prostu ym, wtedy zaistniałem medialnie w ogóle. W magazynie Gol wypowiadał się na tej brzydkiej, starej trybunie honorowej, która różniła się tylko kolorem krzesełek i po prostu takim przepierzeniem.
A.
Wypowiadał się, no proszę ja was, Robert Gadocha a propos tego, co się działo na boisku.
I mówił, że kiedyś to było, a dzisiaj to nie jest.
I kiedyś to było, e, kręcił wąsa, a w tle szedłem ja i mój dziadek. I to jest super rzecz.
Wow.